Sponsorem programu była firma Claire, kreator kolekcji wiedeńskiej Claire.
Błędy z przeszłości potrafią przypomnieć o sobie w najmniej spodziewanym momencie.
Zapytaj swoją żonę, niech ci wyjaśni te wszystkie swoje magiczne sekrety. A teraz wynocha! Wyjdź!
Zachowanie tajemnicy wymaga poświęceń.
Martwiłem się o ciebie.
Jestem już w domu. Nie szalestwo, nic mówiłam ci.
Skoro ty nie potrafisz, to ja z nią pogadam.
To nie jest dobry moment. Potrzebuję kilka dni.
Co się stanie, gdy prawda w końcu wyjdzie na jaw?
Zapomnij, że miałeś córkę, tato, puść mnie!
Nie zdradziłem cię, przysięgam. To jakiś koszmar.
Serial paradokumentalny Sekrety rodziny. Dzisiaj o 17:00 w Polsacie 2. Brawo my!
Nie być melepeta, kup auto, promocja jest.
Stop! Co pan robi, panie Mietku?
No to, co pan mi kazał, agresywną autopromocję.
Ja panu kazałem zrobić agresywną promocję naszego odcinka. Patrz, jak to się robi, melepeto.
Ja już wybrałam. Kabaret na żywo, Katarzyna Zielińska.
Wystąpią Stanisław Tym, Kabaret Zachodni, K2, Formacja Châtelet, Kałasznikow, Michał Szpak, Kasia Zielińska. Kabaret na żywo w niedzielę o 16:00.
Sponsorem programu jest firma Claire, kreator kolekcji wiedeńskiej Claire.
W dzisiejszym odcinku Sabina Różańska na 40. urodziny dostaje piękny bukiet kwiatów.